Witam w kolejnym filmie. Dziś zaprezentuję Władimirec, czyli T25 z alternatorem od Audi 80. Być może Audi A3, nie pamiętam, któryś z tych modeli kupiłem. Oryginalne kable, które wchodziły od prądnicy, wszystkie plusowe zostały połączone w jedno i zlutowane. Od alternatora puściłem w tej chwili gruby kabel bezpośrednio do akumulatora. Akumulator jest jeden, 12-woltowy, bo rozrusznik jest o właśnie taki. To jest rozrusznik, <clears throat> który jest szybki. Nie pamiętam, jak on się nazywa. W każdym bądź razie wszystkie te przewody, które szły do prądnicy, zostały zlutowane w jedno, czyli całe to pęto. Podkreślam, że wszystko chodzi, światła, kierunki. Tu mamy gruby kabel puszczony i tutaj mamy kabel do wzbudzenia alternatora. Wszystko to połączyłem ze sobą, czyli plus, plus, plus ten przewód do wzbudzenia. Poprzez taki oto włącznik, który się naciska i sam odskakuje. Wykorzystałem taki przełącznik z kultywatora. To jest właśnie ten kabel. On idzie do plusa z alternatora i tutaj do wzbudzenia. Czyli po naciśnięciu zamykamy obwód. Ten drugi włącznik to jest od świateł. Nie wiem, co się wcześniej stało, nie pamiętam. Nie będę mówił. Mamy w tej chwili napięcie 13,56. To jest ampery. W tej chwili nic nie płynie. Podkreślam, że masa jest włączona w tej chwili. Proszę zobaczyć, jaki mamy pobór prądu. Zerowy, czyli wzorowy. Nie musimy wyłączać i pamiętać za każdym razem masy. W tej chwili odpalamy.
Napięcie 13 V, nie płynie. Ampery 0,10, nie płynie nic. Naciskamy raz. Napięcie nam przeskakuje i ładowanie następuje. 14 amper w tej chwili. Spada, bo akumulator jest naładowany i ten prąd, który stracił na start, w tej chwili ładuje. Włączamy światła. Ampery nam skoczyły. Napięcie w voltach 14,5. Włączamy drugie światła z tyłu. 14,4 wzorowo. Wyłączamy światła tylne, przednie. Pokażę jeszcze jedną rzecz fajną. Proszę zobaczyć. Podczas gdy alternator jest wzbudzony, daje cały czas prąd. 5 amper, 14,5. Przy tak swobodnej pracy cały czas następuje ładowanie. To jest ładowanie spoczynkowe. Po przyspieszeniu jest wciąż to samo, ponieważ akumulator jest naładowany i przy takim, jak się to mówi, małym pykaniu jest cały czas to samo.
Jakby kogoś interesowało taka instalacja, proszę bardzo, można zrobić, ściągnąć pomysł, nie mam nic przeciwko. Po to te filmiki wysyłam. W tej chwili poprawiona została instalacja w środku. Klemy są wyczyszczone. Traktor chodzi prawidłowo. Porządna klema, jak się nie, porządny hebel do masy. 120 A na Allegro. Pozdrawiam.